Cześć, ja jestem Kuba, no i to jest już szósty odcinek Sztuczek Magicznych. Dzisiaj pokażę Wam sztuczkę o nazwie Snap Change. Jest ona bardzo fajna, ponieważ karta zamienia się w inną kartę. Na początek trzeba trochę poćwiczyć, żeby się ona udała, ale mi to zajęło pół godziny i się nauczyłem. Na początek bierzemy sobie jakąś kartę, na przykład ja wziąłem dziewiątkę karo, tak normalna. I chwycimy kartę normalnie, tak, w taki sposób. Teraz magiczny ruch i zamieniła się w inną kartę, w szóstkę pik. Zaraz dojdziemy do wyjaśnienia. Cześć, teraz wyjaśnienie. Na początek to potrzebujemy naprawdę dwóch kart. Ja w tym przypadku wziąłem dziewiątkę karo i szóstkę pik. Kładziemy je na siebie, żeby było widać, że to jest jedna karta, a tak naprawdę są dwie. Potem chwycimy karty w taki sposób. Czyli trzy palce tu, a palec serdeczny musi trochę wystawać, żeby było wygodnie. O, sorry. Potem są trzy opcje tej sztuczki. Albo tak robimy, albo pstrykamy, albo zasłaniamy, co jest najlepsze. I potem wykonujemy taki ruch. Musimy to zrobić bardzo szybko. Więc jeszcze raz pokażę Wam, jak to się robi. A jeżeli chodzi o szybkie tempo, to pokażę Wam, jak to się robi jeszcze raz, jak to wygląda. O, sorry. Jak ma się spocone ręce, to ta sztuczka nam nie wyjdzie. Widzicie, jak to szybko zrobiłem? To było na tyle, ja się z Wami żegnam i cześć!